Witajcie serdecznie. Dzisiaj Was witam z gołębnika gołębi młodych z karmienia wieczornego. Karmimy na ziemi całe życie i tym razem nie jest inaczej. Nie głodzimy je, natomiast one mają znakomity apetyt i są zdrowe, po prostu są zdrowe. Koledzy, w tym roku nam dopisuje pogoda, dopisują nam warunki. Z pierwszego lotu wszyscy byli bardzo zadowoleni, bo z wiatrem, silnym wiatrem, prawda, troszeczkę dmuchło na południe, wszyscy nabili na południu, ci na północy i na wschodzie to pojedyncze gołębie jakieś tam znalazły się. Na następnym locie troszeczkę dmuchło, nie było znaczących wiatrów, ale wystarczyło trochę, że ich przecisło w drugą stronę i się okazuje, że ci na północy nabili, ci na południe nie nabili. I tak huśta nas co lotu, prawda, i tak to wygląda. Konkursy po 8, 10, 13 minut, prawda, czas przetwarzania. Koledzy, także strat w ogóle z takich lotów to nie mamy, no bo ja zgubiłem dwa gołębie, to z lotu numer 3, bo taki był pchany z szybkością 1600-1700 metrów na minutę i dwa gołębie, to całkiem dobre gołębie, wywiało, one się znalazły, jeden w Budzowie, drugi gdzieś tam koło Nowego Sącza. No jednego, prawda, mieli wsadzić, ale go nie ma. Nie ma odzewu, czy wrócił. No a ten drugi, prawda, to u łopacza, no to on nie wróci, nie? Koledzy, więc jakie z tego wszystkiego wnioski? No, w ostatnim locie, lot numer 4, 280 km, znowu z wiatrem, no nieznaczny to wiatr, no ale 1400 szybkość, zawsze mówię o pierwszych gołębiach, prawda, jakie mają szybkość. 1400, no to tak już ostro można powiedzieć, prawda.
No, króciutki konkurs również. No, tym razem powiało znowuż na południe lekko. Tam na południu od czeskich gór chłopaki nabili, prawda? Nawet tacy, którzy za cały sezon robili 8 konkursów gołębi starych, tutaj nagle dostają taką ilość gołębi, prawda, w konkursie i to już się wykreował nowy <laughs> mistrz. <laughs> Nowy mistrz się wykreował, no. No dobra. <laughs> No widzicie, więc przygotowanie w tym sytuacji w ogóle nie gra roli, bo nieważne jakie suplementy będziesz stosował i nieważne jakie będziesz miał gołębie, bo to wiatr decyduje o tym, jak te gołębie po prostu będą w konkursie ułożone. <clears throat> No ja jestem jeszcze tym bardziej na najkrótszym pomiarze. Wygląda to w ten sposób, że jeżeli mój gołąb był na przykład, nie ostatnio, to chyba w przedostatnim locie, 124 na liście z 2600 gołębi, no to na moim gołębniku konkurs trwał minutę. No minutę, bo 124 był bity na 41, a na 42 ja już nie robiłem żadnego konkursu. <laughs> No więc nie mam do moich kochanych gołąbków żadnych pretensji, bo to są naprawdę fajne, silne gołębie. Tutaj troszeczkę mamy tych białopiórych, to są z Figo połączone, bo troszkę zaciągnąłem tego Figo, żeby do tych szelensów moich. No jeden jest Prange, synek przelatuje sobie, ale nie robi nic, ten fal, ale ze Szelenski też, prawda? No ja tego Prangę mam, wiecie o tym, że bardzo dobry ten gołąb jest. <clears throat> Bardzo dobry gołąb. Naprawdę bardzo dobry, tylko to jest gołąb na krajowe loty. Daje bardzo szybkie ptaki i on zawsze dostanie szalenskę i tam zawsze jednego uciągnę. No mam dwa. Jeden fal tu po prawej stronie, prawda, ale drugi jest nakrapiany, poszedł na szalenskę, no to ma 3 konkursy się okazuje, prawda. No to nie narzekam, prawda. No mam jednego szelensa również z kompletem, jest 17 czy 12 lotnikiem w oddziale, no prawda, no to nie jest źle, dlatego że no, ja nie zaciemniam gołębi, to tam wszystkie są pozostałe, to są zaciemniane, wywożone, ja nie wywożę nic, to po prostu się łapie w sobotę i się po prostu koszuje, no więc tak to wygląda. Koledzy, W ogóle o selekcji to nawet nie ma o czym mówić. Nie możemy zrobić selekcji już kolejny rok gołębi młodych. Potem na roczne się okazuje, po dwóch, trzech lotach straty są ogromne tych młodzików, bo po prostu przepychanka odnośnie lotów jest tak, pod takim pręgierzem. Pręgierzem paru ludzi, którzy chcą koniecznie zrobić wyniki w Generalnym Mistrzostwie Polski. Taka sytuacja u nas jest. To spowodowane zostało tym, że tym ludziom się, prawda, udało swego czasu dobre wyniki osiągnąć, czego im gratuluję. Brawo, bo to nas reprezentują. No ale dzisiaj się okazuje, że mają dużo do powiedzenia i chcą również stworzyć sobie takie warunki, żeby te wyniki powtórzyć i robią wszystko, żeby po prostu skrócać, skracać te loty. Była wersja skracania, prawda, przekładania na poniedziałek, to na niedzielę, to na sobotę. Nasz las lotowy po prostu psychicznie jest już całkiem załamany i trzeba go podtrzymać na duchu, żeby się tak nie przejmował, bo to jest wystarczająco kulturalny człowiek i po prostu no, on się nie będzie boksował z jakimiś wariatami, krzyczaczami, którzy tylko zadaje pytanie, dlaczego, dlaczego, po co, a powinno być tak, tak, no, drzyj jeden z drugim mordę, to na pewno pomożesz. No tacy to są po prostu ludzie. Nigdzie im dobrze nie jest. Nigdzie. Więc takich będziemy pomijać po prostu i koniec. No i nie będziemy sobie głowy zawracać, prawda, bo tutaj my musimy jako hodowcy wykazać dużą tolerancję, prawda, no związek nasz stworzył takie zasady, tak skrócił jeszcze ten kilometraż, prawda, no to już taka tendencja jest, żeby po prostu tylko lecieć ze 150 kilometrów i nic więcej, no to jak to robić w ogóle selekcję, no i teraz ja tu te gołębie dwa zgubiłem, no ja tam miałem na spisie więcej, ale stało się tak, że w locie numer 1 przy wkładaniu gołębi z klatki jeszcze nie były zakoszowane, uciekły moje z drugiego lęgu, prawda? No, ale w drugim locie ja się bardzo fatalnie czułem, panowie, byłem chory.
Niesamowicie. Ja tylko złapałem 36 gołębi, już nie łapałem tamtych. No i one nie poszły na kolejny lot. No a już potem już na kolejny już, gdzie było 220 km, to już ich nie dawałem, bo pierwszy lot z 220 to chyba za daleko. Niemniej te gołębie były przelotowane, przetrenowane z 80 ze 100 km. Bardzo fajnie się zachowywały, bardzo zdrowe, bardzo silne, zdrowe. I to takie rodzynki, bo tam z drugiego ringu to były tylko powtarzane te gołębie, które po prostu by musiały być jeszcze powtórzone z jakichś tam względów. No nie lotowane, no, nie, no tak takiego pechowo to wszystko wygląda. No jeszcze ich chyba wywiozę na 100 km gdzieś, no bo. No a teraz, panowie, jest lot numer 4, pogoda się zapowiada fatalna, więc dopiero będą cyrki, przepychanki, udowadnianie sobie racji i tak to wygląda. No strat praktycznie w oddziale mamy 2%. Ja tak sądzę, 2%, no nie więcej, bo tam każdy po dwa gołębie, no to tam powiedzmy jakiś tam ułamek procenta, prawda? To po pierwsze ludzie umią lotować, wypuszczania tam też są niezłe. No niemniej jednak w tym roku wybitnie dobre warunki są pogodowe do tego, żeby te gołębie przylatywały, no ale o selekcji to nie możemy w ogóle zamarzyć. Teraz jeszcze jest lot w Pyrzyce. Ja zapisałem sobie 10 gołębi, no bo mówię, gdzieś to muszę te gołębie trochę wyselekcjonować, prawda, jakieś straty muszę mieć. No ale ja zawsze do tych Pyrzyc podchodzę bardzo powściągliwie. Dlaczego? Dlatego, nie dlatego, że organizacyjnie to jest super. Tylko wiecie, to już jest późna pora. I wygląda tak, że tego dnia jest bardzo, bardzo mało. Na mój gołębnik tam 450 km z tego lotu Pyrzyce. Ja wam powiem, że zaczyna go brakować. O godzinie 5 to już jest ćma u nas, prawda? O tej porze. No i co się wtedy dzieje? No dzieje się to, że te gołębie nie mają szans dojechania do swoich gołębników. Jak nie ma wiatru lub lekko z wiatrem, to one się meldują tam po południu, o godzinie 3, 2, 4. No to ja rozumiem, ale potem już nie ma czasu dla pozostałych, żeby one wróciły w tym samym dniu. Dlatego one mogą ginąć w sposób taki, no głupi po prostu. No dobrze to jest, tylko że ten lot jest po prostu organizowany jako już poza limitowy wszelaki, bo to jest taki śląski, ale do tego lotu się podłączają okręg Bielsko, okręg Opole, prawda, i tak dalej. I tam z Częstochowy również lecą. No ci tam z Częstochowy to oczywiście mają w stosunku do mnie 80 km albo 100 100 kilometrów krócej, prawda, bo ja mam do Częstochowy 120, no to czyli 120 mają krócej, prawda? Więc trudno tutaj jakąś wspólną listę startować, 120 kilometrów bliżej, prawda, a na gołębie młode to jest duża różnica. Więc to powinno być jeszcze jakimiś strefami zrobione, no ale to tam do organizatorów pytanie, nie do mnie. Koledzy, także wiemy jednocześnie, że w niektórych oddziałach powypuszczali gołębie w nieodpowiednich warunkach. No mają ogromne straty. Ogromne straty tego typu, że na lot numer 4 to tam z 4,5 tysiąca wkładanych gołębi na pierwszy lot, to na czwarty lot było 900 gołębi, prawda, no to świadczy o tym, że straty były ogromne. No ale pomijając to, że warunki atmosferyczne to jest główny motor tych nieszczęść, no to też i hodowcy, jeżeli godzą się po prostu na takie uwarunkowania, no to oczywiście też i są straty. Ale ja nie mogę tego też zrozumieć. U nas w tym roku akurat wszystko pchane te loty, ale pozostałych wcześniejszych, prawda, wcześniejszych lat myśmy też nie mieli nigdy strat. No ja nie pamiętam od 7 lat, żebyśmy jakieś mieli w ogóle katastrofę albo coś w tym rodzaju. No, po innych sąsiednich oddziałach gdzieś tam w Polsce, co wypuszczenie, to wszystko nie, to połowę nie wraca. No i co się z tego? No, ich presja była taka, że zarząd główny się ugiął, prawda, pod ich wnioskami. No i co? No i mamy 450 kilometrów, teraz będziemy lecieć. Ale co to dało? To nic to nie dało, bo się okazuje, że w tych samych oddziałach, prawda, znowu się nie mają ptaków. My mamy, oni znowuż nie mają ptaków. Już im loty skrócili, prawda, limity poskracali. I tak gołębi nie mają, i tak nie mają gołębi. Po prostu mają gówno, nie gołębie. I to jest jedno moje zdanie. Nie umią chować, nie umią odpowiednio przygotować. Kilku tam ma, prawda, wiedzę na ten temat, ma zdrowe gołębie, robi selekcję, no to oczywiście, ale panowie, no weźmy na przykład mój przykład.
150 gołębi uciągnąłem, a do lotu zgłosiłem 53. 53, no z czego lecę 40, prawda, gołębiami, bo to z tego drugiego ringu mi nie lecą, prawda? Czyli jaka selekcja jest zrobiona? A niech się ktoś pochwali tam, prawda, gdzieś z innych gołębników, że robi podobnie. No ja nie mam chorób, prawda, ja nie mam niczego, bo mam same silne gołębie, które nie chorują, prawda? A tam naciągną tego w warunkach jeszcze, gdzie nie ma miejsca i choroba jest na zawołanie i leczą od leczenia do leczenia. Taki antybiotyk, taki. To na oczy, to nie wiem na co tam, na sraczkę i tak dalej. Bez końca, bez końca tylko leczenie i co podać, żeby to nie zdechło. No to wiadomo, że takie gołębie nie polecą. A, masakra. Naprawdę. Chcieliśmy mieć jakieś atrakcje, żeby te gołębie miały dobre warunki do lotowania. Chcieliśmy mieć emocje. No nie ma tych emocji. No gołąb jeżeli konkurs trwa tam 5 minut, 8 minut, no to dajcie spokój, to za atrakcja. Po prostu gdzieś się gołąb tylko zawaha troszeczkę i już nie ma możliwości, żeby on zrobił konkurs. Nie mam w żadnym przypadku kompleksów, jeżeli chodzi o gołębie młode. To są pierzące się gołębie z siodełka, nie są zacieniane. 10 minut wszystkie w gołębniku. W ostatnim tygodniu było w ciągu 20 minut się zleciały, nie wszystkie, bo dwóch mi brakowało, wróciły po południu. No i tak to wygląda. Także my cieszymy się z tych ptaków. Naprawdę się cieszyć i to mnie nakręca mnie tutaj bardzo, że tymi gołąbkami idzie polecieć, prawda? I tak dalej. No, mam jeszcze kilka gołębi do zbycia, prawda, które uciągnąłem po tych moich lotnikach, ale jest ich jeszcze parę sztuk. To jeżeli ktoś będzie chciał, to proszę bardzo, jeszcze możemy odstawić, także zapraszam. Koledzy, jednocześnie chciałbym Wam życzyć jak najlepszych. Ta końcówka, żeby Wam się udała i te gołąbki, żeby Wam dały trochę radości.
No, natomiast ja też nie jestem zwolennikiem tego, żeby gołębie masakrować. No ale jeżeli tak się jakoś składa, że wszystko robimy, żeby te gołąbki leciały tylko z wiatrem, a nie daj Bóg pod wiatr, no bo to po prostu jest warunkiem selekcji, prawda? My po prostu nie wiemy, co my mamy. Nie będziemy wiedzieli. Jeszcze nam teraz zaraz przyjdzie taki wiatr w ogon i to praktycznie każdy stanie przed dylematem, że siekiera zaostrzona, prawda, czy, przepraszam, siekiera weterynarz, no natomiast nie wiadomo co usunąć, prawda? No jak żeśmy się również dowiedzieli, co się chciałem z wami też podzielić, koledzy tam, kolega z Anglii, fajny, fajny, komunikatywny gościu, mówi, że u nich po prostu na wkładaniu gołębi jest weterynarz. To mi się bardzo spodobało. Ja już tutaj wielokrotnie miałem scesję z racji tej, że wkurzałem się, jeżeli widziałem troszeczkę gołębie nie w formie, czyli to one były albo chore, albo chorowały, albo są chore po prostu. I nie każdy ze zrozumieniem podchodził do tego, co ja chcę zrobić. No ale trudno, no co zrobić. No. Taką mentalnością operujemy i tak to wygląda. No ale jeżeli ktoś wkłada gołębie chore i one są na wspólnej kabinie, no to czego oczekiwać? No to będzie choroba na bank. No więc u naszych gołębi, no. Akurat u mnie tego nie było miejsca, ale powiem wam szczerze, że po raz pierwszy w życiu dwa razy po locie podałem antybiotyk, bo wkładane były gołębie z takimi hodowcami, gdzie podejrzewałem co nieco, po przylocie dostawały antybiotyk. No nie wiem, czy to mądre, czy nie mądre, czy nie mądre. O, to jest, panowie, wnuk dziadka, znaczy po bracie dziadku, po tym szeku. On jest taki ciemny. Dobrze leci. Równy. To jest inbred i patrzcie, te gołębie idą. Te gołębie, koledzy, idą, o dziwo. I tu mam jeszcze kilka z tych gołębi i one wszystkie są. Jednego tutaj nie wiem, gdzie on jest, był rozbity, ja go poszyłem, on jeszcze sznurki ma. Na wszystkich lotach był, po minucie się spóźnia, ale <laughs> nie robi konkursów, ale ja go podziwiam, że on w ogóle tego. To jest inbred również, prawda, z takiego gołębia 2203.
Samiczka została, bo samca wydałem, prawda? A samiczkę mam. Tylko nie umiem jej teraz akurat zlokalizować, koledzy. No więc z inbredami się okazuje też idzie zrobić, ale one muszą być w umiarkowanym inbredzie, prawda? No, na linię ciągnione. No ale te dość mocno były spokrewnione. Koledzy, patrząc dalej, trzeba zwracać już teraz na pierzenie. Pierzenie tych gołębi, kto ma siodełka tak jak ja, to jeżeli się przedostatnie lotko zostanie zrzucone, to nie posyłajcie już go do lotu. Takiego gołąbka. Nie posyłajcie. Za duża dziura, konkursu wam na pewno nie zrobi, a stracić się może. Natomiast jak jest 2-3 piórka, to po prostu jeszcze można takiego gołębia posłać. I ja teraz nie wiem, ile wybiorę tych gołębi, bo na pewno nie wszystkie, bo widziałem, że już mam za bardzo je rozpierzone. No niestety trzeba zaciemniać i trzeba motywować wszystkich do tego, żeby zaciemniali, to wtedy i wyniki się wyrównają. Wszystkiego dobrego Wam składam. Nie przejmujcie się. Lotowi ci, co są pod silnym pręgierzem, również niech się nie załamują. To są tylko gołębie. Nie będziemy się zabijać. Zresztą tak jak zauważyliście, ja się nie zabijam za gołębiami. Oczywiście poświęcam im maksymalnie, ile mnie stać i chciałbym to tak, żeby zostało. No, ale po prostu no, nie będę kosztem mojego zdrowia tutaj, prawda, się wygłupiał. Także wszystkiego Wam dobrego życzę. Do zobaczenia.